Ile razy cofałeś się, żeby sprawdzić, czy Twoje drzwi są zamknięte, kiedy rano wychodziłeś do pracy? W najprostszy sposób rozwiązują to Apple HomePod i Eve Door and Window. Dzięki Eve widzisz każde otwarcie drzwi oraz okien w swoim iPhone'ie. A HomePod jako centrum sterowania dba zawsze o to, żeby Twój dom był bezpieczny. To technologia Apple w Twoim domu, elegancka, prosta i niezawodna. A teraz pokażę Wam, jak wygląda czujnik. W opakowaniu znajdziesz instrukcję obsługi, a także czujnik Eve. Jest to bardzo ładnie, estetycznie wyglądający czujnik. Do czujnika wkładasz baterię, która znajduje się w zestawie i wszystko zamykamy klapką z tyłu. I w ten oto sposób mamy gotowe czujniki do zamontowania na naszych drzwiach bądź oknach. Teraz połączymy Twój nowy czujnik z aplikacją. Zobacz, w jak łatwy sposób zainstalujesz urządzenie w swoim telefonie. I klikamy Dodaj do domu. Zobacz, tak mocujemy nasz czujnik na naszych drzwiach. Jedną część przyklejamy na nieruchomej części, a drugą część na ruchomej części. I otwieramy drzwi i zamykamy. I wszystko widzimy w naszej aplikacji. W aplikacji widzisz, że Twoje drzwi są otwarte. To, co najważniejsze, w aplikacji możesz stworzyć automatyzację, na przykład gdy czujnik jest otwarty w nocy, na przykład gdy nie ma Ciebie w domu, to otrzymujesz powiadomienie, że zostały drzwi otwarte. Stwórz swój Apple Smart Home, kupując produkty w sklepie Bonmario, cena w komentarzu.